Dziś porozmawiamy o sprawie z przedmieść Waszyngtonu, która w mediach przewija się pod tytułem morderstwa au pair. W domu w Herndon w Virginii znaleziono trzydziestosiedmioletnią Christine Banfield, śmiertelnie ranioną nożem, oraz trzydziestodziewięcioletniego Josepha Ryana z ranami postrzałowymi. Na miejscu była też au pair Juliana oraz mąż Christine, Brendan. Początkowo sytuacja brzmiała jak włamanie, jednak śledczy twierdzą, że mogło chodzić o zaplanowaną intrygę. Zwabienie obcego mężczyzny przez fałszywy profil na stronie dla fetyszystów, ustawienie sceny i próba wrobienia go w zabójstwo. I właśnie dziś chcę opowiedzieć Wam o tej tragicznej historii. Dlaczego to miało miejsce? Kto to zaplanował? Czy był to jeden wielki plan, czy może włamanie? Christine i Brendan Banfield wzięli ślub w dwa tysiące dziesiątym roku, a w dwa tysiące osiemnastym urodziła im się córeczka o imieniu Valerie. Brendan pracował jako federalny agent w Wydziale Kryminalnym, czyli w amerykańskim Urzędzie Skarbowym, gdzie pełnił funkcję uzbrojonego funkcjonariusza. W dwa tysiące dziewiętnastym roku przeprowadzili się z Long Island do Herndon, na przedmieścia Waszyngtonu. Tam zamieszkali w domu, w którym planowali wychowywać córkę i budować życie. Christine była pielęgniarką i jak wynika z relacji osób, które były jej bliskie albo ją spotkały, bardzo angażowała się w swoją pracę. Rodrigo Valdemari, jeden z pacjentów, powiedział, że po wybudzeniu z wielotygodniowej śpiączki zobaczył przy łóżku Christine i była dla niego jak anioł. Pomagała mu w codziennych rzeczach, goliła go, realizowała rozmowę na Zoomie z najbliższymi. Powiedział też, że tak zakolegował się z Christine, że zaprosił ją i jej rodzinę na spotkanie w parku w okolicach Waszyngtonu wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Christine powiedziała mu wtedy, że planują zatrudnić au pair z Ameryki Południowej, aby mogła pomóc im przy dziecku. I co jest kolejną rzeczą, która podkreśla ciepło Christine i jak dobrą osobą była, to to, że powiedziała mu, że zależy jej na tym, aby osoba, którą zatrudni, czuła się w nowym miejscu dobrze, jak część rodziny. Pytała go nawet o polecenia restauracji, żeby au pair mogła poczuć się jak u siebie. Jeżeli nigdy nie słyszeliście o tym, kim jest au pair, to przeważnie jest to młoda osoba, no przeważnie od osiemnastego do trzydziestego roku życia, ale no wiadomo, ten przedział wiekowy może być inny. Najczęściej jest z innego kraju i mieszka u rodziny i pomaga głównie w opiece nad dziećmi. Często są to programy, które są specjalnie tak zaprojektowane, że właśnie wyjeżdża się ze swojego kraju do na przykład Ameryki jako au pair. Taka osoba mieszka w domu rodziny, dostaje pokój, wyżywienie, no i w zamian pomaga przy dzieciach, odbiera je ze szkoły, bawi się z nimi, przygotowywuje jakieś proste posiłki. Dostaje też oczywiście wypłatę, ale taka osoba ma też czas dla siebie, na naukę języka czy poznawanie kraju, w którym mieszka. Więc nie jest to taka pełnoprawna niania na etat, ale bardziej taka wymiana typu pomoc, mieszkanie kieszonkowe, doświadczenie. I w tym momencie poznajemy Julianę, ale zanim do tego przejdziemy, to moi drodzy, mamy nowy rok, dwa tysiące dwudziesty szósty, I często nowy rok to jest, wiecie, nowy rok, nowa ja. Daje nam taki zastrzyk energii. Robimy sobie listy różnych celów, planujemy nowe nawyki i mówimy sobie, że to będzie właśnie nasz rok. Jakbyście powiedzieli mi rok temu, że będę planowała i drukowała zdjęcia do vision board, który będzie wisiał naprzeciwko mnie, abym przy codziennej pracy widziała, dlaczego robię to, co robię, to bym was wyśmiała, bo normalnie nie jestem taką osobą. Ale w tym roku działam, robię listy, zapisuję. Nawet pokażę wam, że notesik jest, jest zapisywany. Ja w zeszłym roku go już zaczęłam, jeżeli chodzi o właśnie życie codzienne, pracę, plany. I słuchajcie, znowu to robię, bo no w końcu nauczyłam się, że jestem osobą, która musi planować, bo ja robię wszystko na ostatnią chwilę. No i wiecie, jak to jest z motywacją. Przychodzi i odchodzi. Szczególnie w tych momentach, kiedy nam się już naprawdę nie chce i tak tracimy już, wiecie, tą wiarę w siebie i niestety, ale po tym styczniu często, wiecie, idziemy do góry z tymi planami i nagle spadamy i wszystko zaczyna się sypać. I właśnie tutaj terapia może być naprawdę bardzo pomocna. I kolejny raz chciałabym podziękować serdecznie firmie Plezo Therapy. Wiecie, że współpracuję z nimi od dłuższego czasu. Często pytacie o mój kod, więc o tym też za chwilkę. I sponsorem dzisiejszego odcinka znów jest właśnie ta firma. Terapia jest idealnym miejscem do tego, aby właśnie z wybranym terapeutą porozmawiać na temat tego, co chcemy osiągnąć i jak się z tym wszystkim czujemy. Taka osoba może pomóc nam w budowaniu zdrowszych nawyków, z, w takim podejściu do zmiany z większą wyrozumiałością wobec siebie i aby wyjść z tego toku myślenia, że albo wszystko wyjdzie mi idealnie, albo wcale. Więc jeżeli jesteście w tym miejscu, że zdecydowaliście się na terapię, stwierdziliście, okej, nawet to pierwsze spotkanie, tylko nie wiecie, gdzie zacząć, jak zacząć, od czego, w ogóle z kim, no to na platformie Plezo jest bardzo krótki, pięciominutowy test, który pomaga uporządkować wasze potrzeby i dopasować terapeutę do waszej konkretnej sytuacji. Czy to stres, czy wypalenie, czy lęk, czy coś innego. Jest też bezpłatna opcja przewodnika terapii, która trwa dwadzieścia minut i jest to rozmowa ze specjalistą, który pomoże Wam określić, czego szukacie i dzięki temu dostaniecie listę rekomendowanych terapeutów bez żadnej presji, bez stresu, że wybieracie kogoś w ciemno. Na Plezo są tylko zweryfikowani specjaliści, mają minimum trzy lata doświadczenia, a Wy możecie przeglądać wszystkie te profile, czytać o ich kwalifikacjach, a nawet obejrzeć krótkie wideo wprowadzające, żeby lepiej poczuć, kto będzie dla Was idealnym wyborem. No i najważniejsze, wszystko jest poufne, sesje odbywają się bezpiecznie na platformie, a prywatność jest tu naprawdę priorytetem. No i wszystko oczywiście odbywa się wtedy, kiedy Wy chcecie. Czy to jest jakaś przerwa na obiad, czy po pracy, czy przed. Wszystko jest w Waszych rękach. Więc jeżeli chcecie spróbować, to przypominam Wam o moim niezmiennym kodzie Suzanne trzydzieści, który daje Wam minus trzydzieści procent zniżki na pierwszą sesję z terapeutą. Więc już teraz możecie zeskanować sobie kod Q R, może najlepiej pod koniec tego filmu jeszcze Wam przypomnę, albo kliknąć w link w opisie filmu i zacząć od razu. A teraz przechodzimy do naszej au pair Juliany.
Juliana Perez to młoda Brazylijka, która w momencie zatrudnienia przez rodzinę w Banfield miała jakieś dwadzieścia jeden lat. Jej znajomi powiedzieli, że młoda kobieta była bardzo podekscytowana, bo interesowała się nauką związaną z pielęgniarstwem, no a miała w końcu mieszkać z pielęgniarką, więc myślała, że będą miały dużo wspólnego. Wszystko wyglądało jak idealny wybór niani, przynajmniej na początku. No ale przejdźmy do tego okropnego dnia, dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tego poranka policja otrzymała kilka połączeń telefonicznych z telefonu Juliany. Pierwszy telefon około siódmej czterdzieści siedem. Jednak nic nie słychać poza jękiem, harczeniem, a potem nagłą ciszą. I połączenie się urywa. Wkrótce kolejne połączenia, jednak te również kończą się, zanim padną konkretne informacje. Ostatnie połączenie około ósmej zero dwa. Juliana błaga o pomoc. Jest wyraźnie w panice i ma problem z podaniem adresu. W tym samym połączeniu do telefonu dołącza się też Brendan Banfield i mówi, że właśnie postrzelił mężczyznę, który atakował jego żonę. Gdy policja dotarła na miejsce, na piętrze w sypialni znaleziono Christine, nagą, poza skarpetkami, z poważnymi ranami kłutymi, które obejmowały okolice szyi i były śmiertelne. Christine oddychała, kiedy ją znaleziono, trafiła do szpitala, ale niestety zmarła jeszcze tego samego dnia. Obok niej znajdowało się ciało mężczyzny z ranami postrzałowymi głowy i klatki piersiowej. Został zidentyfikowany jako Joseph Ryan, trzydziestodziewięcioletni mieszkaniec okolicy. W domu znajdowała się też au pair rodziny Juliana i Brendan, mąż Christine. Policja znalazła też zakrwawiony nóż, dwa pistolety oraz torbę z akcesoriami W piwnicy znaleziono Valerie, czteroletnią córkę pary. Raporty podkreślają, że fizycznie nie odniosła żadnych obrażeń. Na jednym z nagrań widzimy, jak funkcjonariusz rozmawia z Julianą, podczas kiedy ratownicy pomagają Christine. I Juliana powiedziała, że było to włamanie. Juliana powiedziała, że tego ranka miała plany, aby zabrać małą Valerie do zoo. Wsiadły do samochodu, ale bardzo szybko zorientowała się, że zapomniała lunchu. Postanowiła więc wrócić do domu i w tym momencie zobaczyła obcego mężczyznę wchodzącego do domu z jakąś torbą. Od razu próbowała dodzwonić się do Christine, która była w domu, ale nie odbierała. No i wtedy postanowiła zadzwonić do męża Christine, Brendana, który podobno był już w drodze do pracy, ale szybko zawrócił i wrócił do domu. Kobieta powiedziała, że kiedy Brendan wrócił, weszli na górę i zobaczyli Josepha stojącego nad Christine. Kobieta podobno klęczała, a mężczyzna miał trzymać nóż przy jej gardle.
Brendan podobno miał strzelić Josephowi w głowę ze swej broni służbowej, a następnie krzyknął do Juliany, żeby przyniosła drugą broń z sejfu. Juliana oddała wtedy strzał w klatkę piersiową, tłumacząc, że bała się, że Joseph zaatakuje ponownie. Problem w tym, że policja od początku nie wierzyła w tę wersję wydarzeń. Nie było żadnych śladów typowego włamania. A jeżeli Brendan był już uzbrojony i już strzelił, to dlaczego angażował au pair? Dlaczego powiedział jej, że poszła do sejfu po kolejną broń? Jego zachowanie również zaczęło budzić bardzo dużo pytań, ponieważ podobno kiedy ratownicy walczyli o życie Christine, on nie pytał o jej stan, tylko cały czas pytał, co z Josephem. Dlaczego nie pytał o stan swej żony, której pomagali? Dlaczego pytał o mężczyznę, którego nie znał, który podobno się włamał? Może dlatego, że to on oddał strzał i po prostu martwił się, że może jest to śmiertelny strzał. Dlaczego nie pytał w ogóle o żonę? Juliana podobno przeszła przez bardzo długie przesłuchanie. Mówi się nawet o dziewięciogodzinnym wywiadzie na komisariacie. I podczas niego podobno powiedziała, że to ona zabiła Josepha, że to ten strzał, który ona oddała, okazał się śmiertelny. Ale śledczy nie byli przekonani. Nie uwierzyli, że była to obrona konieczna w trakcie przerwanego włamania. Śledczy znaleźli ślady prowadzonego profilu na portalu FetLife związanego ze środowiskiem B D S M i fetyszu. Według ustaleń przez tę platformę miało dojść do kontaktu z Josephem i w ten sposób mężczyzna został zamieszany w tak okropną sytuację, która zakończyła się dla niego śmiertelnie. Joseph podobno miał przyjechać do domu Banfieldów na wcześniej umówione spotkanie z Christine, którą podobno poznał na tym portalu. Tylko że pytanie brzmi, czy on z nią rozmawiał? Z kim tak naprawdę korespondował? Kto go zaprosił? Według prokuratury Christine nie była osobą stojącą za profilem, który oryginalnie wyglądał jak jej profil. Jej znajomi i rodzina mówili, że to w ogóle do niej nie pasuje, a śledczy nie znaleźli żadnych dowodów, że kobieta interesowała się takimi praktykami. Profil Christine na tej stronie był założony pod imieniem Anastazja. Podobno należał do Brendana, co wydaje mi się nie jest w tym momencie szokujące. Jednak był to profil założony z zamysłem, że będzie to wyglądać jak jego żona. Tylko inne imię, ale jej zdjęcie. I co ciekawe, było to zdjęcie Christine w bikini, ale było to zdjęcie, które ona wysłała do swego męża. Nie było z jakiegoś tam Facebooka czy Instagrama. Ona wysłała je prywatnie. On później wysłał je Julianie, która przesłała sobie je na e-maila.
Więc czy dwójka, au pair i Brendan, założyli to konto wspólnie, aby wrobić Christine, a raczej Josepha, w to, żeby Joseph przyszedł do niej na spotkanie, podczas którego mieli no, wykonać to, o czym rozmawiali online na stronie dla fetyszystów, a później zaplanować to wszystko tak, że wyglądało to na mężczyznę, który się włamał i zaatakował Christine? I wydaje mi się, że w tej chwili już dobrze wiecie, jaki tutaj jest motyw, ponieważ okazuje się, że au pair i jej pracodawca mieli romans. W dalszym śledztwie okazało się, że to Brendan był osobą, która pisała z Josephem i rozmawiała na temat tego fetyszu i umówiła spotkanie. Jednak końcowo Juliana też z nim rozmawiała, ponieważ no, potrzebowali damskiego głosu, który przez telefon ustali dokładne miejsce i datę. Joseph naprawdę znalazł się w bardzo złym miejscu, w bardzo złym czasie, ponieważ on myślał, że jedzie na spotkanie umówione, gdzie obydwie strony zgadzają się na coś, a końcowo odebrano mu życie. I jeżeli chodzi o romans Brendana i Juliany, to nie są to moje domysły ani domysły internautów. Śledczy odkryli dowody na ich romans bardzo szybko. Wiadomości, zdjęcia, nawet wspólny wyjazd do Nowego Jorku. Były też elementy, które znaleziono w domu, które wskazywały na to, że ich relacja była intymna. Jedna z ich randek, z której w ogóle mają zdjęcia, miała miejsce jakieś dwa miesiące przed tragedią. I wspólnie praktykowali strzelanie. I Brendan później wrócił w to samo miejsce i chciał zakupić tę samą broń, która później była powiązana ze strzałem oddanym przez Julianę, a była to ta sama broń, y, której używali do praktykowania na strzelnicy. Wszystko zaczęło mieć coraz więcej sensu, że to było zaplanowane. Nie było żadnych śladów włamania, bo on jeszcze nie dojechał do pracy, ona akurat wróciła po lunch, no niby wszystko możliwe, ale nie do końca dopięli całą sytuację, cały swój plan. Brendan miał wyjechać z okolicy domu około siódmej dziesięć. Potem zatrzymał się przy McDonaldzie i siedział w samochodzie. Powiedział, że zatrzymał się na śniadanie, ale okazuje się, że siedział tam aż do siódmej trzydzieści siedem. Więc jeżeli miał być w pracy na siódmą trzydzieści, dlaczego był na tym parkingu tak długo? Okazuje się, że Juliana zadzwoniła do niego około właśnie siódmej trzydzieści siedem i wygląda to tak, jakby on specjalnie czekał na ten sygnał. Wszystko było według nich idealnie zaplanowane. Ona miała zabrać małą Valerie do zoo, ale zapomniała tego lunchu, tego pudełka. On akurat zatrzymał się w McDonaldzie, no i akurat siedział i jadł, kiedy ona zadzwoniła. To wszystko oczywiście mogłoby się wydarzyć, ale też fakt, że Joseph przyjechał tak rano, dosłownie minuty po tym, jak au pair i mąż Christine wyszli z domu, no nie wiem, czy ktoś wymyśliłby takie spotkanie, wiecie, tak szybko po tym, jak osoby, które mają się o tym nie dowiedzieć, e, mogłyby się dowiedzieć, bo właśnie mogłyby wrócić po coś, czy coś w tym stylu. No nie wiem, tutaj tylko spekuluję, ale w tym wszystkim najbardziej przykre jest to, że Oni w ogóle nie mieli problemu z tym, że chcieli pokazać Christine jako żonę, która zdradza, namalować obraz Josepha, że jest um, tak za tym B D S M i tym wszystkim, że zabiłby kogoś, że to po prostu jest taki fetysz. Co ciekawe, to Juliana podobno jest osobą, która właśnie bardzo lubi ten fetysz B D S M, zabawy z nożem, jakieś tam zabawy z krwią. Nawet nie wiem, co to oznacza, ale podobno ona właśnie lubuje się w takich praktykach, dlatego może ten cały plan miał dla nich sens, że hej, po prostu mężczyzna poszedł za daleko. Nie zapominajmy też o małej Valerie, czteroletniej dziewczynce, która była w samochodzie, jednak przez czy au pair, czy tatę została zabrana do tego domu. Jeżeli oni chcieliby utrzymać, że było tam jakieś niebezpieczeństwo, jakiś mężczyzna się włamał, dlaczego czy au pair, czy ojciec zabraliby dziewczynkę do samochodu? Raczej zostawiliby ją w tym samochodzie, ktoś by z nią został, jedna osoba weszłaby do domu, czy zadzwoniła po pomoc, do kogokolwiek, policja, no ktokolwiek. Ostatnią rzeczą, jaką byście robili jako rodzic, opiekunka, wydaje mi się, że nawet osoba bez dzieci, to zabrać dziecko w miejsce, które jest niebezpieczne. Ale to może jest tylko moja opinia, bo sama mam dzieci. Jednak dla mnie to jest niewyobrażalne, żeby coś takiego zrobić, bo mimo iż dziewczynka nie ucierpiała fizycznie, no to wyobraźcie sobie, jaki to musi mieć teraz wpływ na resztę jej życia. Bez mamy, ogromna tragedia, no i prawdopodobnie też bez taty, albo z tatą, którego nie będzie chciała znać. Pierwszy areszt nastąpił trzynastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i był to areszt Juliany. Postawiono jej zarzuty dotyczące śmierci Josepha. Brendan pozostał na wolności, mieszkał w domu z córką i z matką. Ale coś, czego nie wiedział, to to, że śledczy monitorowali jego wszystkie rozmowy i kontakt z Julianą. W internecie pojawiły się cytaty z nagrań rozmów z aresztu, gdzie Juliana mówiła coś w stylu: mam nadzieję, że nie jesteś ze mną tylko dlatego, bo boisz się, że się od ciebie odwrócę. Brendan podobno nalegał, aby ona trzymała buzię na kłódkę. No i to już brzmi tak, jakby on coś miał za uszami, bo dlaczego, dlaczego w ogóle powiedzieliby sobie coś takiego? Kolejna informacja, która pojawiła się w internecie, to to, że Brendan podobno podczas rozmowy z mamą powiedział, że niania nie umie trzymać języka za zębami. Czy to oznacza, że jego mama wiedziała, co tak naprawdę miało miejsce? Czy ona też będzie oskarżona o to, że no, ym, brała gdzieś w tym udział? No bo osoby, które ukrywają prawdę przed policją, też ponoszą odpowiedzialność. Juliana i Brendan w ogóle byli bardzo nieudolni w tym, aby ukrywać romans. Ona na początku powiedziała, że nic ją nie łączy z pracodawcą, ale oni nawet nie próbowali tego ukryć. No bo te wszystkie zdjęcia, to Samo to, że ludzie zdradzają i robią sobie wspólne zdjęcia i myślą, że nikt się o tym nie dowie, tym bardziej kiedy podejmują decyzję, że zamiast wziąć rozwód, chcą odebrać komuś życie. Jak w ogóle taka osoba myśli? I jeszcze w tym wszystkim mamy dziecko, niewinne dziecko, któremu rodzic postanawia odebrać drugiego rodzica. Ja nie wiem, co musi być w głowie takiej osoby. I wracając do ich romansu, oni naprawdę w ogóle nie przejmowali się tym, co się dzieje, ponieważ jeszcze przed aresztem Juliany, to było jakieś osiem miesięcy od tragedii. Oni w ogóle się nie kryli z tym, co się stało. Nadal mieszkali razem. Tylko Juliana przeprowadziła się ze swej sypialni do sypialni Brendana. I kiedy policja powróciła do domu, aby ją aresztować, zauważono, że jej ciuchy, które były wcześniej w szafie w jej sypialni jako sypialni au pair, zostały przeniesione do głównej szafy w sypialni Brendana. Na łóżku z kolei była yy, bielizna, taka typowo sypialniana, a przy łóżku na stoliczku, tym obok łóżka, było oprawione zdjęcie pary. I nie mówię tutaj o Brendanie i Christine, tylko było to zdjęcie Brendana i Juliany, więc oni żyli sobie jak gdyby nigdy nic, jakby nic się nie działo, w ogóle wprowadzeni razem. I to też nie jest pierwszy raz, kiedy Brendan zdradzał swoją żonę, ponieważ jedna z kobiet, która również miała z nim romans, powiedziała, że on wiele razy mówił, że wszystko byłoby o wiele łatwiejsze, gdyby Christine po prostu już nie było. szesnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego ogłoszono, że Brendan jest oskarżony o zabójstwa Christine i Josepha. Prokuratura powiedziała, że ma nowe informacje, a śledczy pracowali bardzo, bardzo długo nad tym, aby właśnie go w końcu aresztować. Ogromne znaczenie miała analiza kryminalistyczna i były to ustalenia dotyczące rozprysków krwi i przemieszczenia ciał. Były to elementy, które od razu sugerowały, że ktoś próbował ustawić całą scenę tak, aby pasowała do tej wersji, że ktoś się włamał. Ustalono, że ciała zostały przeniesione po tym, jak odebrano im życie, a ręce Josepha zostały tak zamazane w krwi Christine, aby wyglądało na to, że on atakował ją nożem. Pod koniec października Juliana przyznała się do nieumyślnego spowodowania śmierci i zgodziła się współpracować oraz zeznawać przeciwko Brendanowi. W zamian zarzuty miały zostać złagodzone, a w grę wchodził nawet scenariusz skrócenia kary o czas, który już odsiedziała. I to zawsze budzi ogromne emocje, bo z jednej strony jej zeznania mogą być kluczowe, ale z drugiej ona również brała w tym wszystkim udział. Tak jak powiedziałam, szesnastego września Brendan został w końcu aresztowany i oskarżony o cztery zarzuty zabójstwa w formie kwalifikowanej oraz jeden zarzut użycia broni podczas popełnienia przestępstwa. Jeżeli chodzi o dowody, to nadal nie wszystkie są publiczne, ponieważ nie było jeszcze rozprawy sądowej. Brendanowi odmówiono wyjścia za kaucją, ponieważ prokuratura uznała go za zbyt duże ryzyko ucieczki. Mieszkał bardzo blisko dużego lotniska, uczył się portugalskiego i podobno miał plany, aby wyjechać do Brazylii. Ale nie sam, bo z Julianą, której podobno miał załatwić drugi paszport. Więc to wszystko wygląda bardzo podejrzanie i dodaje tylko do tego, że to był jeden duży plan. Jeżeli chodzi o Julianę, to ta ugoda faktycznie zmniejszyła jej zarzut z morderstwa drugiego stopnia do nieumyślnego spowodowania śmierci. No i zdjęto też zarzut związany z bronią. Jeżeli chodzi o to, ile czasu spędzą w więzieniu i co dalej, no to słuchajcie, dowiemy się już bardzo niedługo, ponieważ rozprawa oryginalnie miała odbyć się jeszcze w zeszłym roku, ale została przesunięta i rozpoczyna się, jeżeli wszystko pójdzie dobrze z planem, dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli jak ja to nagrywam, to w ciągu paru dni, bardzo możliwe, że jak to publikuję, to już się rozpoczęło i cały proces ma potrwać około czterech tygodni. I ja jak najbardziej będę obserwować i robić materiały na temat tego, co się dzieje. Jest to okropna historia, okropna tragedia dla, dla rodziny Christine, dla małej Valerie, dla rodziny Josepha, niewinnego mężczyzny, który po prostu myślał, że wybiera się na randkę z kobietą, która po prostu chce odegrać ich wspólne fantazje razem z nim. Nie wiedział, w co się zamieszał. Dlaczego osoby, które mają romans, dlaczego uważają, że odebranie życia drugiej osobie to jest łatwiejsza opcja niż rozwód, niż... Ja nie wiem, co musi być w głowie takiej osoby i jak poczuje się Valerie, która pewnego dnia dowie się o tym, co się stało. Będzie na tyle duża, że ktoś powie jej coś, dlaczego nie masz mamy i taty. Ogromna tragedia. Rozprawa będzie miała miejsce już za kilka dni, jeżeli jej nie oddalą. Jak powiedziałam, będę robiła film na ten temat. Jest to bardzo medialna sprawa, bardzo dużo o niej mówią na różnych amerykańskich mediach. Ja w tej chwili dziękuję Wam za oglądanie mojego kolejnego materiału. Napiszcie, czy będziecie oglądać moje sprawozdanie z... No, mówię sprawozdanie, ja tam nie będę na miejscu, nikt mnie tam nie wpuści, ale z tego, co będzie się działo, będziemy obserwować wspólnie całą sytuację. Ja w tej chwili dziękuję Wam serdecznie za oglądanie kolejnego materiału na moim kanale. Zapraszam do subskrybowania, jeżeli tego jeszcze nie robicie, i do zobaczenia w moim kolejnym materiale. Pa, pa.